These children are all having lots of fun, but they're all also building a strong emotional and intellectual foundation.
Wszystkie te dzieci dobrze się bawią, a jednocześnie powstaje u nich silny fundament intelektualny i emocjonalny.
They're learning to read and to write, and even do simple mathematics before they go to school.
Uczą się czytać, pisać i liczyć jeszcze zanim pójdą do szkoły.
And they're building creativity, memory skills, and values.
Rozwijają kreatywność, pamięć, poznają wartości, by móc lepiej rozpocząć swoje życie.
It's a flying start to their lives.
Zabawy fundamentalne.
When your baby is born, it has most of the active brain cells it will ever have, billions and billions of them.
Gdy dziecko się rodzi, ma już większość komórek mózgowych, są ich całe miliardy.
But, and it's a big but, all that potential intelligence only turns into usable intelligence when those brain cells are connected up, wired up to each other.
Ale ta potencjalna inteligencja stanie się użyteczną inteligencją tylko wtedy, gdy owe komórki nawiążą między sobą połączenia.
Let me show you two illustrations that inspired Fundamentals.
Oto dwie ilustracje, które były inspiracją do powstania zabaw fundamentalnych.
They're based on important work at the University of California.
Są efektem bardzo ważnych badań Uniwersytetu Stanowego Kalifornii.
This is what an unstimulated brain looks like.
Tak wygląda struktura mózgu niestymulowanego.
Relatively few brain cell connections, and therefore less usable intelligence, unfulfilled potential.
Połączenia między komórkami są dość nieliczne i stąd mniej użyteczna inteligencja, niewykorzystany potencjał.
This brain has benefited from a rich, stimulating and thought-provoking environment and lots of varied experiences.
A ten mózg poddano silnej stymulacji, prowokowano do myślenia, dostarczano mu różnorakich bodźców.
All those extra lines are new connections between brain cells, and that rich network of pathways is a solid foundation of usable intelligence on which future abilities can flower.
Te dodatkowe linie to nowe połączenia międzykomórkowe w mózgu. Gęsta ich sieć stanowi mocny fundament użytecznej inteligencji, która da początek przyszłym umiejętnościom.
But the obvious question for us parents is, how exactly do I create that early rich environment?
Nam, rodzicom, nasuwa się oczywiste pytanie, jak stworzyć takie stymulujące środowisko na wczesnym etapie życia naszego dziecka.
One that's entirely free of pressure, of course, and yet helps build the skills and values that go up to make a happy, well-adjusted, rounded child.
Nie może się ono wiązać z presją, rzecz jasna, a jednak ma budować umiejętności i wartości, dzięki którym dziecko będzie szczęśliwe, dobrze przygotowane, pełne.
And the result of that question is the Fundamentals program that you now have.
Odpowiedzią na to pytanie jest program zabaw fundamentalnych, jakie teraz Państwo oglądacie.
The name's deliberate. We know that parents don't have unlimited time, so we've ensured that while all the games and activities are fun, each one contributes directly to your child's mental and emotional growth.
Tytuł nie jest przypadkowy. Wiemy, że rodzice mają ograniczony czas, dlatego stworzyliśmy gry i zabawy, które są przyjemne, a jednocześnie przyczyniają się bezpośrednio do emocjonalnego i umysłowego rozwoju waszego dziecka.
It's purposeful play, and it makes the most of the time you spend together.
Taka zabawa ma swój cel i pozwala jak najlepiej wykorzystać czas, który spędzacie razem.
My co-author is Gordon Dryden, a gifted television producer who received a $2 million grant to travel the world videotaping the world's best learning breakthroughs.
Współautorem programu jest Gordon Dryden, producent telewizyjny, który otrzymał 2 miliony dolarów stypendium, by podróżować po świecie i filmować przełomowe sposoby uczenia dzieci.
The biggest breakthrough of all is what we've learned about the brain and how you can program it to work more effectively.
Największym przełomem było to, czego dowiedzieliśmy się na temat mózgu, że można go zaprogramować, by pracował bardziej wydajnie.
We now know that 50% of one's ability to learn is developed in the first 4 years of life, and another 30% by age 8.
Wiemy dziś, że dziecko nabywa 50% umiejętności uczenia się w trakcie pierwszych 4 lat życia, kolejne 30% przed ukończeniem 8 roku życia.
Now that doesn't mean 50% of one's wisdom or 50% of one's intelligence.
To nie znaczy 50% swojej mądrości.
What it really means is that 50% of your brain's most vital pathways are laid down in the first 4 years of life.
Znaczy to, że 50% naszych ścieżek mózgowych powstaje w trakcie pierwszych 4 lat życia. Cała przyszła wiedza spocznie na tych początkowych fundamentach.
All future knowledge will be based on those vital foundations. What you do in those first few years of life will determine, to a very major extent, your child's entire future.
To, co dziecko robi w trakcie owych 4 lat, w dużej mierze decyduje o całej jego przyszłości.
The guiding principle behind Fundamentals is to help you help your child to a truly rounded set of abilities.
Zabawy fundamentalne powstały z myślą o tym, by pomóc Państwa dziecku wyraźnie zwiększyć zakres umysłowych możliwości.
The development of emotional intelligence, for example, social skills, ability to express feelings, is at least as important as the development of intellectual intelligence for your child's long-term success and happiness.
Rozwój np. inteligencji emocjonalnej, umiejętności międzyludzkich czy zdolności do wyrażania uczuć jest dla przyszłości Państwa dziecka co najmniej tak samo ważny jak rozwój jego zdolności intelektualnych.
And in fact, we've visualized all those abilities as the foundations and building blocks of a pyramid that has as its ultimate objective your child's happiness.
Przedstawiliśmy te wszystkie umiejętności jako fundamenty i poszczególne składowe, których ostatecznym celem i zwieńczeniem jest szczęście Państwa dziecka.
You'll find that this deck of activity cards is the core of the program.
Kluczowym elementem programu jest zestaw kart aktywności.
They're easy to read and refer to, and you can carry them anywhere, in the car, out shopping, wherever you are.
Łatwo je przeczytać i są na tyle poręczne, że zawsze można je mieć przy sobie, czy to na zakupach, czy w samochodzie.
See, I found it all too easy to read a book, but then forget to carry out the advice.
Wiemy, że najłatwiej jest przeczytać książkę, a potem nie stosować tego, czego nas uczyła.
Well, these activity cards are designed to be practical and used day in, day out for several years.
Karty aktywności są bardzo praktyczne, powinny nam towarzyszyć codziennie przez kilka lat.
The guidebook is just that, a reference guide over many years, with lots more activities and games incidentally, and it explains how all the word and the maths games work.
Przewodnik wygląda tak, rozpisany jest na wiele lat i opisuje o wiele więcej zajęć i gier słownych oraz matematycznych.